Zimowa frajda.
Pada śnieg, zimno jest, cóż ja począć mam? A, pierwszy śnieg tej zimy. Dobrze, dzieci, kto jest gotowy na...
Tak, zimno!
Chłodno, co? A ja znam kogoś, kto pokaże tej pani zimie, gdzie jest jej miejsce. Zimowy Zimomen! Zimowy Zimomen to moja coroczna akcja. Dzieciaki uwielbiają, kiedy się przebieram.
Gdy szef się przebiera, to aż szczypią mnie oczy. A ten zimowy zimomen to największa porażka. Na razie.
A wiecie, dzieci, co zimowy Zimomen lubi najbardziej, tak? To zabawy na śniegu! Nasza pierwsza zabawa obudzi w was refleks i nauczy was działania w drużynie. Bitwa na śnieżki!
Jej! Uwielbiam śnieg!
Ups, okej, czas na śniegowe aniołki.
<laughs> O, po co jadłem ostre papryczki na śniadanie?
Napadało, co? O, a te zabawy na śniegu nie idą za dobrze. Lepiej dam z siebie wszystko. Tadam! Co jest z wami nie tak? Jak to możliwe, że nie cieszy was zimowy zimobałwanek?
Bo wszyscy tu zamarzamy, a Cody będzie zaraz w środku pingwina.
12. zwierzę, które widzę od środka.
Szefie, jest zimno, żeby robić coś na placu zabaw.
Dobrze, dobrze, ale zimowy zimomen ma jeszcze jednego asa w kombinezonie. Wszyscy pokochają bałwanka, który świeci. Tak! Niech żyje zimowy zimomen! O nie!
Niech mi ktoś powie, co się dzieje!
Zaraz wybuchnie!
A, witajcie, nowi przyjaciele! Jestem bałwanek Płatek. <laughs>
Gadający bałwanek? Ekstra!
Chwila, dzieci. Co mówimy za każdym razem, gdy zabawka, krasnal ogrodowy albo piniata ożywa?
Że najprawdopodobniej chce nas zjeść!
Na śnieżynkę nie! <laughs> Jedyne, czego chce Płatek, to miło spędzić z wami ten zimowy dzionek.
Dzięki, nowy przyjacielu.
Możemy się z nim pobawić? Proszę!
Ale podobno było wam za zimno, żeby siedzieć na zewnątrz.
Nie gdy jest tu Płatek. Jest taki super!
Zimowo, bombowo! To kto ma ochotę na bitwę na śnieżki?
I poczułem chłód. Ten cały płatek myśli, że jest lepszy od zimowego zimomena? O, zobaczymy, czy uda mu się wygrać z tym. Hej, dzieci! Skoro już kochacie śnieg, kto chce zjechać na sankach?
Z tej góreczki?
<laughs> Pierniczki, odrobina magii i będzie prawdziwa zimofrajda!
O, nie jest dobrze! Oj, oj, śliweczki! Hej, to całkiem fajne! Nie pokonam płatka w zimofrajdzie, ale zawsze wygrywam, czytając bajki. A, elf, który spadł z półki i na nią nie wrócił. Bingo! Dzieci, czas na bajkę! Co? O nie, kreskówki nic nie pobije.
Płatku, jesteś najlepszy na świecie!
Zazdrosny o bałwanka? <laughs> Nigdy w życiu. Ja jestem zawodowym wychowawcą.
Do tej pory zawsze sądziłem, że wy, bałwanki, umiecie tylko stać bez ruchu, a potem topnieć na wiosnę. <laughs> I mówić, ja topnieję!
<laughs> To zabawne.
Oj tak, rozpływamy się na słońcu, a ludzie patrzą, śmieją się i co roku lepią nas od nowa, a potem jeszcze raz i znowu, i znowu!
Dobrze, dzieci, koniec zabawy. Wszyscy wracają do środka. Wybacz, Płatku, zakaz śniegu w środku. Takie zasady.
Płatek! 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 Płatek!
Dość tego! Wybierajcie albo on, albo ja. Cóż, a więc zastąpił mnie bałwan. Jakoś od zawsze wiedziałem, że tak to się skończy. <laughs>
Obniżyłem temperaturę o kilka stopni, żebyś się tu lepiej czuł.
O, jak milutko! Ale może tak lepiej obniżymy ją na sam dół? A teraz czas na was!
Nie wiem, czy gry w środku przedszkola podobają mi się tak jak te na zewnątrz.
Gry? Oj, to nie jest gra! To jest zemsta!
Rety, ale zemsta na kim?
O, ależ na was, cieplaczki! Każdej zimy wy ludzie nas lepicie, a gdy przyjdzie wiosna, nie robicie nic, gdy my topniejemy w smutną kałużę! A nasze biedne dusze zostają uwięzione w królestwie chmur aż do kolejnej mroźnej zimy. Mamy tego dosyć, więc zaplanowaliśmy naszą zemstę i czekaliśmy na kogoś lekkomyślnego, kto przywróci nas do życia. A więc przepraszam na chwilę, ale muszę przywołać kilku moich śnieżnych braci. <laughs> A! Oto kulka, sopel, zamrażalnik, szary dzik i ziomek.
O, haha, wielkie dzięki, pingwinku. Jeszcze chwila na zewnątrz i zmieniłbym się w szefa sopla. O, masz rację, to wszystko moja wina. O, co ja bym dał, żeby znów usłyszeć słodkie głosiki tych dzieciaczków. <laughs> Tak, dokładnie takie. Chwila, moment. Te słodkie głosiki dzieci brzmiały, jakby coś było nie tak. A wiedziałem, że ten kulko łobuz coś kombinuje. Znaczy, nie miałem zielonego pojęcia, ale teraz już mam. To jest zadanie dla zimowego zimomena.
Zimo sytuacja właśnie się pozmieniała. <laughs> Cieszcie się, bracia i siostry! Dzisiaj zamrozimy przedszkole, a jutro cały świat!
W tym roku wiosna przyjdzie do nas wcześniej.
Nie! Bałwanki! Do ataku!
Oto akcja Powiew Tropików.
Nie, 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 nie!
Dalej, dzieci, wasza kolej!
Wybacz, Płatku, sądziłeś, że zemsta jest najlepsza na zimno, ale akurat dla was przygotowaliśmy zabawę na gorąco.
Co?
Prawie jak lody.
O, wydaje mi się, że wygrywamy.
Okej, <laughs> więc chyba dostaliście nauczkę. <laughs> To ja może pójdę, co?
Haha! Ojoj, ale musisz zostać na deser.
Serio? Tylko na to cię stać?
Ciastko!
Może tę rundę wygraliście, ale ja tutaj wrócę dokładnie za rok. I za 2 lata też. I któregoś pięknego zimowego dnia kolejny wychowawca znów mnie ożywi. Zobaczycie!
W sumie ma rację. Może lepiej będzie, jak się do końca nie roztopi.
Nie ma sprawy. Znam idealne miejsce dla naszego płateczka. Ojej, chyba trochę tu dla niego za ciepło. Trudno.